Szanowni Państwo, pora odpowiedzieć na Wasze pytania dotyczące koneksjonizmu. Dostałem pytanie, czym się różni perceptron od innych sieci. No przede wszystkim różni się tym, że nie ma warstwy ukrytej. Akurat tak się śmiesznie składa, że badania, które opisywałem Państwu w szczegółach dotyczące uczenia się czasowników, no, pierwszy model opierał się na sieci bez warstwy ukrytej. Tak naprawdę też reguła uczenia była typową regułą uczenia się perceptronu, wykorzystującą pracę Rosenblatta jeszcze z 1962 roku, więc tutaj różnice były niewielkie. Natomiast w bardzo wielu sieciach, które są stosowane dzisiaj współcześnie, po prostu główna różnica polega na tym, na większej ilości warstw, a to też pozwala po prostu wyuczyć się bardziej skomplikowanych prawidłowości zawartych danych. To jest chyba podstawowa różnica, jaką można podać w przypadku typowych sieci koneksjonistycznych. Dlaczego opisywana sieć była probabilistyczna? No, głównie z tego, to probabilizm tu jest związany z tym, w jaki sposób była ona początkowo inicjowana, jak zaczyna się uczenie. To zresztą jest zwykle typowa technika, że sieci zaczynają od losowych wartości i potem za pomocą reguł modyfikacji wag dochodzą do jakiegoś momentu wyuczenia, więc jeśli zaczynamy nawet od takich samych danych wejściowych, to bardzo mało prawdopodobne jest to, że będą dwie sieci generowały takie same wagi po jakimś czasie. One będą odrobinę różne. Dlaczego będą odrobinę różne i dlaczego się to robi? Otóż dlatego, że uczenie to jest taki proces, w którym nie wiadomo, gdzie zacząć tak naprawdę. I może się okazać, że jak zaczniemy w odrobinę innym miejscu, to to uczenie pójdzie odrobinę lepiej. Metaforycznie można to ujmować w ten sposób. Jeśli byście Państwo sobie wyobrazili wędrówkę po jakimś nieznanym terenie, to jeśli zawsze będziemy zaczynać z tego samego punktu, to może się okazać, że zamiast wejść na szczyt, wejdziemy na coś, co wydaje nam się szczytem, bo jeszcze nie widzimy, że gdzieś jest dalszy wierzchołek. Natomiast kiedy mamy do czynienia z losowym rozpoczynaniem podróży, to jest bardziej prawdopodobne, że trafimy na najwyższy szczyt w danym paśmie górskim, jeśli byśmy mieli możliwość lądowania i startowania z różnych punktów. I stąd ten jest pomysł, że być może da się to w ten sposób uzyskać. Więc możliwe jest uzyskanie różnych wariantów sieci neuronowej realizującej to samo zadanie. Chociaż oczywiście ta sieć, no jak mówiłem, ona realizuje tak naprawdę modyfikacje wag, są za pomocą zwykłej reguły perceptronu. Te wagi tylko początkowe są ustawiane w taki sposób, a nie inny. No ale to jest, mi się wydaje, pewien szczegół techniczny. Jeśli Państwa w ogóle interesują szczegóły techniczne, to na YouTube jest bardzo dużo rozmaitych kursów dotyczących sieci neuropodobnych, więc po prostu polecam obejrzeć coś bardziej specjalistycznego. Mój wykład jest bardzo, bardzo abstrakcyjnym i niesłychanie skróconym opisem tego, co tam się dzieje. Kolejne pytanie jest ciekawe. Dotyczy tego, dlaczego były takie dobre wyniki. No skoro było tyle obiekcji, to skąd się wzięły tak dobre wyniki? Może krytyka była na wyrost. No krytyka jest przede wszystkim o tyle tam ważna, że jeśli pomyślimy o tym, że jeśli by te czasowniki nie były podane według kolejności frekwencyjnej, a tak nie jest w przypadku dzieci, to by tych wyników nie było. Czyli te wyniki są pozorne. Te wyniki dlatego odzwierciedlają, mają kształt taki, a nie inny, ta krzywa uczenia się, że po prostu podano tam listę frekwencyjną. I to jest artefakt. Akurat tak się przypadkowo złożyło, że ona też daje taki wynik. Ale to nie jest on, ten wynik znika, jeśli podamy do tej samej sieci czasowniki w kolejności takiej, jak dziecko je słyszy, tylko że przy odpowiedniej częstości. I stąd ta krytyka nie była na wyrost. Gary Marcus dużo takich rzeczy pisał i mocno to krytykował. Są na to dosyć mocne empiryczne dowody, że ta sieć tylko pozornie dobrze działała. Dopiero następne sieci, których jest sporo i sporo jest prac takich, które takie rzeczy robią, no to rzeczywiście one działały trochę lepiej. I już mogły korzystać z zupełnie innych, zupełnie naturalnych częstości czasowników podawanych w kolejności takiej jak pojedyncze osoby wręcz to robią, więc są nawet modele uczenia się, które dotyczą pojedynczych osób. Ale są to też modele, które nie są ograniczone wyłącznie do koneksjonizmu. Jak Państwu mówiłem, jest model Tatchena i Andersona. Ten model, zapytano mnie, jak sobie dobrze radzi, radzi sobie nieźle, nawet z językiem niemieckim, który też tam jest opisywany. Wyniki, jeśli chodzi, on został zbudowany za pomocą połączenia reguł i sieci koneksjonistycznej.
No i tutaj pokazuję Państwu tylko jeden z tych wykresów. Oni mają trochę więcej danych dotyczących uczenia, bardziej współczesnych. W tym modelu też symulowano pojedyncze osoby, pojedyncze dzieci, które się uczyły. No i modelowanie to jest dosyć skuteczne. Polecam zajrzenie do oryginalnego artykułu. On jest dosyć wyczerpujący, jeśli chodzi o dane i jak to jest wszystko zrobione. Kontekst jest opisany, to nie jest taki super skrótowy artykuł, więc powinien być dla Państwa jakoś tam dostępny, jeśli chodzi o możliwość lektury. Ja mam wrażenie przy pierwszym przejrzeniu, przyznam się, że nie czytałem go bardzo dogłębnie i nie analizowałem go bardzo długo, bo to jest tylko dla mnie dygresja. No więc miałem wrażenie, że to jest zdecydowanie łatwiejsza praca w lekturze niż oryginalna praca Rumelharta i McClellanda, która rzeczywiście jest no, dosyć ciężka. Dostałem bardzo dużo pytań o wagi, jak one działają. No jeśli Państwo sobie pomyślą, jakby to powiedzieć od razu. Jak się je ustawia na początku? No najczęściej losowo. To już Państwu odpowiedziałem. Jak się je modyfikuje rozmaitymi algorytmami do uczenia sieci. Więc to jest odpowiedź, którą mogę powiedzieć od razu. Na przykład regułą uczenia perceptronu, regułą propagacji wstecznej. Jak się zmienia taką nauczoną sieć? No wystarczy dawać jej nowe dane i ona po jakimś czasie się dostosuje do nowych danych. Czasami nie warto. Kiedy mamy sieć bardzo wielowarstwową, to ona czasami się odrywa ostatnią warstwę, ponieważ te wzorce, które są wyuczone wcześniej, są bardziej abstrakcyjne i można łatwo transferować na inną dziedzinę. Więc obcina się górną warstwę, dodaje nową zerową, taką albo losowo zainicjowaną i się patrzy, co się stanie. Można ją wyzerować zupełnie, albo można ją zainicjować losowo i dać jakieś dane. Czy one odpowiadają potencjałom czynnościowym? Nie. Potencjałem czynnościowym odpowiadają tylko zjawiska w tak zwanych impulsowych sieciach nerwowych, czy neuropodobnych. Te impulsowe to są takie sztuczne neurony, które również odpalają, które mają potencjały czynnościowe i mogą mieć charakterystykę czasową. Są takie sieci neuropodobne, one są czasem bardzo skuteczne. Ja na którymś z tych wykładów, które Państwo będą jeszcze oglądali, opowiadam o jednej z takich sieci, SPON to się nazywa. Chyba nie mówiłem na poprzednim wykładzie na ten temat. To jest taki model mózgu, który jest z kilku milionów sztucznych neuronów zbudowany i jest to Zdecydowanie najbardziej realistyczny model całego mózgu, funkcjonalny model. Nie mam na myśli modelu czysto fizjologicznego, tylko taki, który wykonuje czynności poznawcze. Jak one działają w ogóle, te wagi? Bo to jest ostatnie pytanie i dlatego tak westchnąłem, jak to powiedzieć. Jak Państwo wiedzą zapewne, neurony łączą się ze sobą prawdopodobnie nie tylko przez synapsy, ale i przez dendryty, ale załóżmy, że tylko przez synapsy. I te neurony ze sobą, te połączenia mają charakter najczęściej hamujący albo wzmacniający. Tak więc wzmacnianie i hamowanie można byłoby opisać za pomocą wartości liczbowej. Jeśli na przykład wyobrazimy sobie, że hamowanie to jest -1, a wzmacnianie to jest 1, to jest +1, no to mamy możliwość po prostu przez mnożenie tych wartości uzyskujemy hamowanie albo wzmacnianie działania innych neuronów. Czyli jeden neuron może wpływać na drugi mocniej lub słabiej. Teraz oczywiście można sobie wyobrazić, że to nie są wartości wyłącznie całkowite, że możemy mieć tam ułamki i za pomocą tych ułamków możemy zmniejszać lub zwiększać działanie innego neuronu. I tak to mniej więcej działa. Tylko trzeba pamiętać, że to nie jest jedna waga, tylko jest cały układ tworzący dosyć skomplikowaną sieć. Tak to mniej więcej działa. Czyli tak naprawdę mamy do czynienia z procesem, który ma odpowiadać sile połączenia między neuronami biologicznymi. Sile w tym sensie połączenia biologicznego, że jest to coś w rodzaju symulacji tego, co, jak się przypuszcza, dzieje się w układzie nerwowym. Więc na przykład powiada się, że obowiązuje w nim reguła Hebba, że neurony, które odpalają wspólnie, coraz bardziej się łączą. Ta reguła nie jest precyzyjnie opisana. Jakby tak było, to po jakimś czasie wszystko by ze sobą mocno było powiązane, ale wiadomo, że tak nie jest. Nie wszystko jest ze sobą równo powiązane w mózgu. Ale w przybliżeniu można sobie wyobrazić, że coś takiego się dzieje, czyli po prostu połączenia się wzmacniają po jakimś czasie. I te sieci koneksjonistyczne mają wzmacnianie się połączeń albo osłabianie w jakiś sposób symulować przez właśnie ten parametr liczbowy, którym jest waga połączenia. I po prostu chodzi o to, jak silne jest to połączenie, jaki ma charakter, wzmacniający czy hamujący. Mam nadzieję, że to Państwu troszeczkę rozjaśniło, o co w tym wszystkim chodzi.
Czy klasyczna lingwistyka jest w jakikolwiek sposób obecna w kognitywistyce? Oczywiście, że tak, ale oczywiście jest pytanie, co to znaczy klasyczna lingwistyka. Lingwistyka to jest bardzo duży obszar, w którym są bardzo różne teorie. Państwo będą mieli nie tylko wykłady z językoznawstwa, które chyba już są na pierwszym roku i być może nawet w pierwszym semestrze. Plan się zmienia na Państwa kierunku, więc ja go nie śledzę tak ściśle, jak się zmienia plan, więc nie powiem, czy od razu Państwo macie, czy nie. W każdym razie na pewno macie w programie coś takiego i macie też na pewno w programie później przetwarzanie języka naturalnego, gdzie się przekonacie, jaki jest kolosalny wpływ rozmaitych klasycznych teorii, nawet gramatycznych. Czasami są to idee jeszcze ze starożytności, które czasami się pojawiają we współczesnych zupełnie koncepcjach gramatyki. I tyle. Ja mówiłem na tym wykładzie akurat o pomyśle, żeby pozbyć się reguł. To jest pomysł o tyle interesujący, że po prostu spektakularnie inny od tradycyjnego obrazu. Fizyczne symbole. Czym one są? No właściwie Państwo widzą to na ekranie. Na przykład napis czym są, czym i są, to są symbole. Fizyczne symbole, bo to jest pewien... Na waszych ekranach coś fizycznego się dzieje, żeby się to pojawiło. Ale to są symbole w tym sensie, że to są... Mamy listę skończoną, z której można je wybrać i one się do czegoś odnoszą. Pojęcie symbolu w ogóle w kognitywistyce tej symbolicznej jest niestety dosyć okropnie wieloznaczne. Nawet Allen Newell, który posługuje się pojęciem symbolu, posługuje się nim w dwóch dosyć, właściwie w trzech osobnych znaczeniach. Ja nie będę w to wchodził, bo to byłoby znęcanie się troszeczkę nad państwem i nad Newellem. Ale mówiąc krótko, czasami chodzi o to, że te symbole mają odpowiadać pojęciom ludzkim, a raz mają odpowiadać takim strukturom obliczeniowym w języku programowania Lisp, gdzie one są wskaźnikami, raz jeszcze czemuś innemu. Będę mówił o pojęciach, o reprezentacjach symbolicznych w drugiej części tematycznej tego wykładu, kiedy już skończę prezentację wszystkich podejść, jakie są w kognitywistyce i będę wtedy starał się Państwu powiedzieć, czym są reprezentacje symboliczne w sposób bardziej ogólny i obiecuję, że wtedy to będzie odrobinę mniej ogólnikowe. Jeśli chodzi o to, dlaczego nie ma takich symboli w sieciach, a są wektory, no te wektory według Hintona to są po prostu sposoby opisu stanu poszczególnych węzłów, bo one się wszystkie ze sobą łączą w jakiś sposób i chcemy się dowiedzieć jak i z jaką mocą to. Więc te wektory tak naprawdę opisują połączenia, siłę połączeń w postaci takich matryc zawierających wszystkie te połączenia w całej sieci. To nie są symbole w tym sensie, że tam nie ma skończonej liczby, z której można byłoby wybrać zupełnie arbitralne rzeczy. To nie jest zupełnie arbitralne, bo to się wiąże z dziedziną, w której to się dzieje, ale ja o tym jeszcze będę mówił na wykładzie dotyczącym reprezentacji w koneksjonizmie, więc my do tego wrócimy. Ten wykład jest kumulatywny i proszę chwilę powściągnąć cugle. Jeśli Państwa nie zadowoli ta następna odpowiedź, będę starał się stanąć na uszach i Państwu odpowiedzieć również za drugim razem. Jak w ogóle ma działać Explainable AI, czyli ta sztuczna inteligencja, która jest wyjaśnialna? Są różne metody w przypadku głębokiego uczenia, które mają służyć analizie tej sieci. To są metody, które służą do analizy wytrenowanych sieci. Ja będę Państwu trochę pokazywał analizy sieci na wykładzie o reprezentacjach w koneksjonizmie. I wtedy będzie odrobinka przedsmaku, o co w tym wszystkim chodzi. Więc tyle mogę Państwu powiedzieć. Ja polecam zajrzeć po prostu do Wikipedii po angielsku Explainable Artificial Intelligence. Z tego, co spojrzałem, rzuciłem okiem, to tam jest napisane mniej więcej to, co trzeba wiedzieć. Są odnośniki do literatury, więc w paru zdaniach, bo to jest krótkie hasło, można się dowiedzieć, o co w tym wszystkim mniej więcej ma chodzić. Zapewne można znaleźć jakieś bardziej rozbudowane opracowanie na ten temat, ale tam to wygląda zupełnie ok na pierwszy ogień. I to jest wszystko, o co Państwo mniej więcej mnie pytali. Wiele osób nie miało pytań, więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wykładu na temat chińskiego pokoju. Zapewne część z Państwa już go zobaczyła. Ja wstawiam ten filmik z pewnym opóźnieniem, ponieważ starałem się jak najwięcej wykładów zrobić jeszcze przed świętami, żebyście Państwo mieli w trakcie całkowitego lockdownu, który pewnie nas prędzej czy później czeka, ucztę dla oczu i uszu, bo przecież nic tak nie cieszy jak to, że można coraz więcej studiować. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia przy następnej okazji.